Szanowni Państwo, następny nasz kurs o odzyskaniu sumienia. Zrujnujemy Twoje sumienie i zbudujemy je nowe, lepsze. Pani Agata Rujner, prawie morały.
I będę dbała o to, żeby wszystko było zgodne z nauką Kościoła.
A ja będę was ściągał na ziemię, wy o niebie, a ja o chlebie, czyli jak mnie to dotyka, co ja mam w ciele i co czuję i przeżywam, kiedy słucham o takich rzeczach.
Psycholog i psychoterapeuta z krwi i kości, Paweł Bozon. Szanowni Państwo, to jest część składu, która poprowadzi Was w głąb bardzo dobrego rozważania o tym, co w naszym sumieniu nam pomaga, kiedy je kształtujemy, w jaki sposób je używać w takim, żeby prowadziło ono nas do dobra i żebyśmy mieli swobodę w tym funkcjonowaniu na co dzień, jak zmierzać do takich celów, które nas pociągają, ale nawet jeszcze nie wiemy, że coś dobrego w nas drzemie, żeby to nie był balast ciężki, który utrudnia nam życie, tylko jednak coś, co jest busolą świętości w nas. Kurs Sumienie Odzysku w tym składzie, a pierwszy tydzień rozpoczniemy w trochę innym składzie i to będzie Marcin Jakimowicz,
Dariusz Piórkowski i Jacek Lange.
a z nami spotkacie się w drugim tygodniu, później znów przeplatanka. Do zobaczenia. Zapisy na stronie pogłębiarka kropka p l. Ci, którzy się zapiszą, będą mieli dodatkowe materiały i wiele różnych innych bonusów. Więc zapisujcie się tam.